Hej, hej, witam Was w następnej odsłonie naszych simsowych przygód jako dekoratora wnętrz i dzisiaj będziemy robić renowację kuchni.
Busy.
Tak, była już łazienka na brązowo, był już pokój, e, dziecięcy na różowo. Zobaczymy, co będzie w kuchni, jaki kolor będzie dominował. E,
Ha ha.
I jak zobaczymy, jaki kolor będzie dominował, a jaki styl. Mam nadzieję, że jakiś fajny, nie Królowej Anny, czy coś takiego. Trochę przyspieszymy. Tak. I zaraz idziemy do pracy. Są pranie, tak, ściany jeszcze nie wymalowane, tak, jeszcze tego nie zrobiłam.
Ay, ay, ay.
Kiedyś to zrobię w końcu. <laughs> Najważniejsze, że komputer jest i można sobie grać w różne gierki.
Puma.
I no to bierzemy się do roboty. Gdzie tym razem rzuci nas simowy los? Jaka rodzina, jaka kuchnia, jaki styl, jaki kolor? Mamy nadzieję, mam nadzieję, że dowiemy się czegoś więcej niż tylko ulubiony lub nieulubiony kolor. Eee, tak fajnie by było wiedzieć coś, e, coś więcej. Na przykład jaki styl ktoś lubi. Fajnie jest wiedzieć, jakiego stylu ktoś nie lubi, ale jednak fajnie jest wiedzieć, jaki styl jest ulubiony. Dobrze, jesteśmy tutaj. Gdzieś tu jest wejście, to jest chyba wejście. Taki nawet, nie powiem, ładny domek. Ciekawy, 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 ciekawy. Szukamy.
Huh.
Hmm.
Uh-huh. Huh.
Porozmawiamy o projektach.
Aha. Been a Bounifesh, B B four.
Może dowiemy się czegoś w końcu ciekawego, jeśli chodzi o te projekty. Ktoś lubi gotować, no to fajnie. Jeju. Robimy kuchnię, w której ktoś lubi gotować. To jest już coś naprawdę fajnego.
Merkel Zero? Sensidi Kiniku.
Oh.
Camus Bantrip.
Ah.
To nie jest lubić.
Solasibi?
Oh.
Fajnie, że ktoś lubi gotować w kuchni.
Yibs. Anlagan Fashun. Fabrooks.
Ale
Huh.
Hagabu.
chcielibyśmy... I ktoś
Ah.
I see Bumkaro.
lubi D J-ka.
Sambas.
Sikafus.
<laughs>
Kana four.
Uh-huh. Uh-huh. Oh.
Tak,
Turful Perpana.
Oh.
super.
Yakula Brugi. Play Chef Little
Uh-oh.
Ah.
Move. Uh.
Strebnero.
Ktoś lubi gotować i D J-ka.
Uh-huh. Quimba Redinu. Munkin Kalang Kalora.
Znaczy, jeśli chodzi o gotowanie w kuchni, fa...
Oh. Simbozi.
I narty.
So.
Nie, nie wierzę.
Urbe.
Pamp Farmu.
Nie, nie wierzę.
Gluby Arab.
Narty.
Quafika Bimo.
Super.
Ah. Brihe Gonif. Tribal Dorm. Uh-huh.
Um,
Fanjip Famais?
Ah.
Fueno.
Sheppy Zarf.
Uh-huh.
Shirsha Gibaru.
Fossanoy Valp.
Uh,
Shamagra Brahe.
Kolor. Jakiś kolor, cokolwiek.
Yo.
Uh-huh.
Yeftime, Abbas.
Oh.
Co, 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 co,
Dag Dag. Siwa.
Strum, Strum, Strum,
cokolwiek.
Uh, Yefanoi.
Garsha, Gar.
Edi Hashanisi.
Naprawdę, no, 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 cokolwiek.
Essenoi. Florib. Essenoi Florib.
Benja.
Oh.
Ładną tą
Lokamusi.
Oh.
kuchnię nawet mają.
Uh-huh.
Uh, Rogaba.
Czy ona jest z lat dziewięćdziesiątych?
Espina.
Dobra.
Moy.
Embo. Oh, Zombo.
Oh, oh, oh. Welna?
Huh.
No, Bleem.
D J K i
Nalford.
Weezaboom.
Martens.
Yabasami Oh, Apollo Chaba, Flemon Shelbo.
Oh. Reniquasor.
Oh. Ooh.
Luck.
Dobrze wiedzieć, minęło już pięćdziesiąt godzin, a my nadal nie
Sumizulabana. Shani, Nico, yeah. Shoot. Tor.
Oh.
wiemy nic, nic, totalnie nic
Ah. Sush.
Mm-hmm.
konstruktywnego dotyczącego tej kuchni, poza tym, że lubią
Yo-yum.
Sib.
gotować. I jest!
Oh.
Ah.
Lubią styl misyjny, nieważne jaki to
Ah.
So.
styl, odsyłamy ich, mam ich dosyć, naprawdę.
Guma. With
Styl misyjny.
Yanka Bamu Pima?
Nie chcę nawet klikać, żeby się dowiedzieć, jaki inny styl, bo pewnie się dowiem o stylu, którym nie chcę wiedzieć.
Belgium Don't Vepi. Bish.
Dobrze, robimy zdjęcia przed. Yy, dekorator zdjęcia przed. A te, a to, przepraszam, moja synka to już na plażę idzie, rozumiem? Okej. No ładna ta kuchnia. Gdzie ona jest z lat dziewięćdziesiątych? Halo. Kuchnia z lat dziewięćdziesiątych.
Hoopate.
No nie wiem, czy w latach dziewięćdziesiątych były takie kuchnie. Ale spoko. Dobra, nasza synka chyba idzie... Czy jest gdzieś basen, czy coś? Że ona idzie się... Że ona, idzie, że ona się tak ubrała. Idzie pływać? Jest basen. Dobra, to idź se, pływaj. Pływaj nago, nie no. Nie, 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 nie. Pływamy nago. Dobra, najpierw to wszystko... Najpierw to wszystko zburzymy. Jestem bardzo ciekawa, jaki to jest ten styl misyjny. I czy w tym stylu misyjnym będzie coś fajnego. Czy jednak nie. Dobra. Bierzemy. Styl misyjny. Style. Styl misyjny. Mam, mam dziwne wrażenie, że w tym stylu misyj-, misyjnym <laughs> nic nie będzie. Naprawdę, mam takie dziwne wrażenie w kuchni. <clears throat> <laughs> Ojej. Ojej. To jest styl misyjny. Fajnie. O, to jeszcze jakiś dywanik jest. Jest ten stoł. Oj, oj, oj. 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 Jaka kuchnia byłaby najbardziej podobna do tego stylu? Myślę chyba... No to i tak nam... Myślę, że chyba ta kuchnia jest najbardziej podobna. To i tak nie ma znaczenia, bo to i tak nie zaliczę, nie? Taka może bardziej ciemniejsza. Ojejciu. No, styl, styl misyjny. Okej. Styl misyjny. Nie powiem, że... Jeju. Nie powiem, że lubię ten styl. Ani że mi się coś podoba. Czy styl nie jest zły? Nie, dobrze. Styl nie jest aż taki yy, okropny, jakby się wydawało. Po prostu ten styl jest... Yy, styl jest po prostu nijaki do kuchni, o. Nijak, nijak się ma do kuchni. Coś z kuchni jest, są tylko krzesełka. Dobre chociaż i to, że będą krzesełka, więc zrobimy tutaj tak trochę podobnie. Zakończymy może na kwadratowo. E, fajnie, że, że są chociaż krzesełka. To mnie cieszy. To mnie jak najbardziej cieszy. E, I to chyba jedyna rzecz, która mnie cieszy w tym stylu. To jest to? To to. Są jakieś duże szafeczki. O, oj, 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 takie są naprawdę ładne. Dobra, taka szafeczka jest naprawdę ładna. No. A tu sobie damy y, kuchnię. Kuchnię, kuchnię, no nie kuchnię, lodówkę. Ta lodówka jest najbliższa stylu misyjnemu. Nie mam zielonego pojęcia. Może ta. Taka jest. No ciekawa jest. I tyle. Więcej nic na temat tej lodówki powiedzieć nie mogę, poza tym, że jest naprawdę ciekawa. I to by było na tyle w temacie tej szafeczki. To dużo jest naprawdę bardzo dużo szafek, bo to jest dość wysokie pomieszczenie. Można, można troszeczkę poszaleć z tymi szafkami, ale ja i tak nie będę zbytnio z nimi szaleć.
Tak, zbytnio z nimi szaleć może nie będę. Nie wiem, czy to będzie fajnie wyglądać akurat. No nie wiem, to mi jakoś średnio wygląda. To mi jakoś średnio wygląda, więc może dam on. Tak. A tutaj jakieś dodam może inne dekoracje. Dobra, tam lodówka taka średnia, co? Może taka lodóweczka. To jest duża strasznie. No nie, też nie, tak dziwnie <laughs> wygląda. Może taka. O. To jest najfajniejsze. To jest moja ulubiona lodówka, głównie dlatego, że ona jest fajnie zabudowana i fajnie pasuje do mebli. No, fajnie pasuje do mebli. Ale nie wiem, czy ten kolor akurat, może jakiś taki jasny. Dobrze. Kosz na śmieci. W ogóle sprawdziłam, czy może jest w stylu misyjnym jakiś kosz na śmieci. Nie, ale była nadzieja. Była nadzieja na to, że być może jest kosz na śmieci w stylu misyjnym, ale nie ma. To może tu sobie tak dziabniemy dwa kosze na śmieci. O, dwa różne kosze na śmieci. Czemu by nie? I tak skrzywo, dobra. I taki, no krzywo, no wiadomo. Dobrze, styl misyjny. Czy są jakieś lampy, które można by było tutaj dać w stylu misyjnym? Tak, jest lampa. No i ja ją daję, no nie, no trzeba. Trzeba wykorzystać fakt, że coś jest tutaj w stylu misyjnym. I są takie lampki. No to myślę, że na miejsce też można spokojnie dać. Oczywiście może w białym to będzie lepiej wyglądać. O, ale wygląda teraz w miarę spoko. Jest siedlisko, też bym zrobiła jasne, żeby to było tak bardziej jasno. Meble są ciemne. Chciałam mieć nowoczesną kuchnię i mam wrażenie, że z nowoczesnej kuchni robi się babcina kuchnia. Ale no cóż, no bywa. A piekarniczek. Piekarniczek miał być tutaj. Tutaj dziabniemy piekarniczek. Piekarnik w stylu misyjnym. No myślę, że może taki. No nie jest w stylu misyjnym, ale nie mam pojęcia, jaki to jest styl misyjny, naprawdę. O może o taki okapik. Nie pasujący totalnie do tego piekarnika, ale w sumie nic do siebie nie pasuje, więc jakby Trudno, trudno. Yy, coś tutaj może na ścianę, czy nie? O, zobaczymy, czy w ogóle są jakieś ściany i podłogi w stylu misyjnym. Styl misyjny. Poproszę yy, jakąś podłogę. Ojej. Ojej, są podłogi. Subcio. To zrobimy jakąś podłogę. Jaką różową. I drewno jest ładne. Jasne drewno. Fajnie. O, to mi się, to mi się nawet podoba. No tak, to mi się nawet podoba. Czy są jakieś kafeleczki? Są kafelki. Kafelki są takie troszeczkę bez wyrazu. Totalnie babcine, no naprawdę. Totalnie babcine. Ale tu mamy coś, drugą rzecz z takim paseczkiem. Żółte. No chyba weźmiemy białe, bo... Yy, tak, weźmiemy białe, bo do kuchni. To tak nie jest biały, jest kremowy bardziej. No tak pusto jest. Nie powiem teraz na ścianie. Pusto jest na ścianie. Hmm. Może mm, narty. Narty, jakieś narty. Mamy narty. Czy te narty można jakoś dać? No, nie, nie można. Nie można. Trudno. To może D J. Coś jest D J-owe. Są głośniczki. No dobrze, to dajmy w kuchni głośniki. Czemu by nie? O, to jest ładne. Taka szafa przy wejściu w kuchnię. Dlaczego? No, czemu nie? Nie. No to spoko. Jest y, w stylu niemisyjnym, ale jest w stylu... Y, już przekroczyliśmy budżet. Ojej! Przekroczyliśmy budżet, a jeszcze nic w stylu misyjnym nie... A mi jeszcze brakuje wielu rzeczy. Jak to się dzieje? Dobrze, no to może porzucimy głośniki. Porzucimy szafę. Bo są za drogie. Niestety, niestety jesteście za drogie, to kuchenka chyba jest za droga. Tak w ogóle nie patrzyłam na cenę i to chyba mój, mój błąd. O, są półeczki. Fajnie, są półki. I te półki też można tutaj sobie o yy, ponastawiać. Czemu by nie? Kwiatuszek. Kwiatuszek w stylu misyjnym. Tutaj yy, jakieś obrazy. Dobra, to może ten obraz tutaj, a ten kwiatuszek tutaj na dole. W stylu misyjnym.
Dziab. Dziab. Nie może przenikać przez inne obiekty. Tego. Co jest to? Co jest to? Ajajaj. Zawsze pod górkę. O, tu taki, może troszeczkę zmniejszymy go, żeby był pod yy, zlewik, totalnie niepasujący do reszty. Może jakiś inny kolor wybierzemy, czerwony, czarny, czarny. Czarny, spoko. A ręczniczki. Ręczniczki w kuchni? Ręczniczki w kuchni się przydają, ale chyba nie takie. Mamy jeszcze zasłony. Zasłony w stylu misyjnym. Ajaj, ajaj. Tak. Czemu by nie? Tylko ten zlew jest trochę krzywo, to powinien być bardziej tak... Dobra, nie da się bardziej. Pięknie. Ta kuchnia jest po prostu piękna, naprawdę. Z... To miała być kuchnia, która, w której miał być powiew nowoczesności. Tak, w której miał być powiew jakiejkolwiek nowoczesności. I... I nie czuję go. Naprawdę go nie czuję. Um, wow, osiągnęliśmy nowy poziom. Dobrze. Zróbmy zdjęcia po. Ta kuchnia w ogóle mi się nie podoba. Naprawdę w ogóle mi się nie podoba. Próbowałam zrobić coś podobnego z tego stylu, który mi się podoba, który jest strasznie babciny. Dobra, kończmy pływać. Który jest strasznie babciny, taki starodawny. Próbowałam zrobić coś podobnego, skoro mi się podoba styl misyjny. Miało być niby nowocześnie. No nie jest tak źle, wydaje mi się. No, jest trochę tak, trochę bidnie jest. Bo się okazuje, że ten styl jest strasznie drogi. Więc tyle jest tyle rzeczy, które używam. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem jak to, nie wiem jak to jest, że to tak wyszło drogo. No krzesełka są w stylu misyjnym i na tym będziemy się skupiać. Tak. I teraz dzwonimy po naszych klientów, którzy mają naprawdę fajny, nowoczesny dom i ta kuchnia. Ta kuchnia, która była naprawdę fajna. Nie wiem, nie wiem, co tu się wydarzyło. Nie wiem, co tu się... Nie, no różnica jest, różnica jest kolosalna, nie? To, to powinno być odwrotnie. To powinno być odwrotnie, ale no cóż. Klient na czpan.
Gdzie są nasi klienci? Będziemy ich witać zmęczeni i zaraz śpiący. Of course. W stroju kąpielowym i zaśniemy prezentując im to. I zaśniemy prezentując im efekty naszej ciężkiej pracy. Założę się, założę się. Dobrze, idziemy. Idziemy do środka i pamiętamy na tym, żeby skupić się na rzeczach, które są w stylu misyjnym, czyli...
Yalanib.
Aha, prezentacja, przepraszam. No, <laughs> jeszcze ta lodówka wrzynająca się w półki, ale nie miałam do tego serca, naprawdę. Ten styl... Yy... Nie. Przecież to nie jest źle. Nie jest zła kuchnia, jest duża. To, to jest duży plus. Yy... Klient czeka na pokazanie projektu. No, sprawdź to. To jest w stylu misyjnym. To jest w stylu misyjnym. To jest w stylu misyjnym. I co jeszcze było w stylu misyjnym? Nie wiem, te półeczki na przykład z wyrzynającą się lampką, której nie zauważyłam. Też są w stylu misyjnym, a tu jest zegar? Pięknie, widać go.
Yeah, been a minute.
Eee, co jeszcze w stylu misyjnym? No te, te są zasłonki w stylu misyjnym. Podziwiać, ee, nie patrzeć.
Wasusa. Ori. Ah. Moving.
Sporo się tu wydarzyło, możemy porozmawiać o zmianach, subcio. Poproszę o ostateczny werdykt, dawać mi tu ostateczny werdykt.
Ferric Wasusa Falaru.
Coś tu jeszcze ma ostateczny werdykt. Dobrze, poproszę o ostateczny werdykt.
Corby.
Piękne, nie? Piękne, takie w stylu misyjnym. Poproś o ostateczny werdykt.
Snarble and Zoo.
Ile mamy?
Oh.
Jeszcze siusiu nam się chce, czy co? Tak, siusiu nam się chce. Zobaczmy. Znaczy chyba dziecko, tak? Tak. Poproszę o ostateczny werdykt. Tak, siusiu nam się chce. Spać nam się chce.
Uh, Brady.
Jej! Całkiem nieźle. Klienci wydają się zadowoleni z nowego wystroju. Dbałość o szczegóły się opłaciła, co znajduje odzwierciedlenie w naszym, że tak powiem, geldzie i w reputacji. Następna udana metamorfoza. To, czy nam się to podoba, czy nie. Najważniejsze, że się podoba klientowi. Znowu, znowu rządził brąz i taki dziwny styl misyjny. Misyjny. Dobrze. Idziemy siusiu, idziemy spaciu, ale przy okazji jeszcze... Ja jeszcze musi być burza, żeby mi się z-, z-, zasikała ze strachu. Tak, to jest, to jest moje ulubione. Skorzystaj, bo, bo chcesz siusiu też. Proszę. No idź, skorzystaj. Skorzystaj, skorzystaj. Nie krępuj się, w domu jesteś. E, co możemy sobie teraz wybrać jako następne? Mamy całą renowację poziomu. Idziemy w renowację poziomu. Renowacja pomieszczenia. Czemu nie? Musimy być na wyższej. Dobrze, to weźmiemy sobie renowację całego poziomu. Że to yy, Może być fajne. Tak, może być fajne. No, nie będziemy pokazywać się sikania. Głodna jest, dobrze, to zje. Jedz coś na szybko. Nie, nie na szybko. Nie na szybko, nie, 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 nie. Zjedz kolację, zjedz normalną kolację. E, awans na stanowisko. Jeszcze, proszę bardzo, awansowaliśmy na stanowisko specjalistki do spraw zarządzania przestrzenią. Zdobyliśmy nowe ubrania, nowy bonus. E, możemy teraz otrzymywać od klientów trudniejsze i bardziej ograniczające zlecenia dla dekoratorki wnętrz. Urlop nie jest potrzebny. Oczywiście, że urlop nie jest potrzebny. Pewnie. E, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Dzisiaj remontowaliśmy kuchnię. Szłam na kuchnię, która była z lat dziewięćdziesiątych, aczkolwiek nie była. Znowu ktoś do mnie dzwoni, niekiedy pracuję. Niekiedy jem tym razem. E, I skupiłam tak, remontowaliśmy kuchnię, która miała być z lat dziewięćdziesiątych. Nie była, była całkiem nowoczesną kuchnią i mieliśmy ją zmienić na kuchnię nowoczesną i zmieniliśmy ją na kuchnię bardziej właśnie z lat dziewięćdziesiątych, ale najważniejsze, że klientom się podobało. My dziękujemy Wam za oglądanie. Mamy nadzieję, że Wam za to podobał się ten filmik. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić po nim łapeczki w górę. My pozdrawiamy Was gorąco. Do następnego filmiku. Pa, pa!